Nie nauczą nas do tango magister, tango docenci, w kraju ważniaki, a tutaj śmieci. Mądrze się taki pęta i kręci, żeby na życie kasę mieć. Dziękuję Państwu. Tak oczywiste, wybrałem milczeć, inaczej skrzywdzę. I z tą pieśnią zostałem sam. Tobie brak słów, których ja już nie mam. I mówią mi, że twoje serce tak chciałoby rozbawić się. I mówią mi, że ty, że ty chcesz więcej. I cóż, i cóż, że to co masz dla ciebie jest, bo jest w sam raz. I proszę wybaczyć, że brak mi sił o ciebie walczyć. I tak już jest, że drogo płaci ten, który wybrał nic nie tracić. I mówią mi, że twoje serce tak chciałoby rozbawić się. I mówią mi, że ty, że ty chcesz więcej. I cóż, i cóż, że to co masz dla ciebie jest, bo jest sam.
Dziękuję Państwu. And it's simple as that. You shouldn't look back and cry, 'cause we cry for what's been misunderstood. You think it's tough, you don't want it enough. So that boy and girl chose to leave us for good. And watch them now, walk hand in hand. They managed somehow to their own promised land. Watch them now, walk hand in hand. They managed somehow to their own promised land. Piosenka, piosenka o kokainie, ale to jest bez, to jest w ogóle, to, to wcale nie jest o tym, wi- wiadomo, więc, więc um, kokaina w ogóle jest zła i to jest o miłości,
W szkole narkotyki.
to słabości.
On z tego wyszedł.
Opowiem wam, kto ze mną tak ostatnio spędza najmilszy czas. Krucha blondynka, zawsze na tak. Właśnie dlatego Dziś mnie brak, szeptem mówią, zabronią mi ciebie. Nie wierzę, nie zdążysz przebiec. Ty i ja to serduszka dwa. To czemu nam dobrze wśród tego zła? I ty walcz, i płacz na śmiech. I kiedy, kiedy ty i ja, ja, ty będziemy parą. Ty i ja, ty i ja będziemy parą. Każdy z nas tak by chciał brać cię wciąż, jak pierwszy raz brała ty. Ty zawsze wolna, ja, ja narzeczony, mówią, jestem od ciebie uzależniony, więc głośno mówią, nie wrócisz do siebie, nie zdążysz przeskoczyć, nie zdążysz przebiec. Ty i ja to serduszka dwa. Czemu nam źle, jak dobro wciąż dla i ty walcz i płacz na śmiech. I wtedy te ty i ja, ja będziemy parą. Ty i ja, ja będziemy parą. Ty i ja, ja, serduszka dwa. Ty i ja, serduszka dwa. Będziemy parą. Dziękuję bardzo. Dziękujemy, szanowni Państwo, że mogliśmy z Państwem dzisiaj spędzić ten wieczór i też dziękujemy za, za obecność. Naprawdę jesteśmy grajkami. My tak naprawdę, nie wiem, studiowaliśmy razem i to są moi przyjaciele. Ja jest, mam takie szczęście, że póki co to tak piętnaście lat jeździmy po Polsce i gramy i koncertujemy. To jest wielka frajda. I, i dlatego też mogę mieszkać teraz w Polsce i Państwo już idą, tak? Już koniec? No. Dobra.
Ale jesteś i aktorem.
Więc to są moi przyjaciele, oni kochają polską kuchnię i też czasami się dziwią, dlaczego są w sklepie widzą jakieś dziwne okładki, jakichś gazet. Jaka to jest okładka? Dziwna okładka to jest, to by nie przeszło w Danii. Tylko tyle. Ale to nie jest Dania, moja dziewczyna mówi, to nie jest Dania. Żyjesz w Polsce. Więc nie, nie myśl sobie, że tutaj swoim wychowaniem w Danii będziesz. Kończymy piosenką o tym, jak można swojej koleżance obrzydzić wszystkich mężczyzn. Bo ona, bo ona powiedziała, że ona chce się hajtnąć z, z facetem z zagranicy. A ja mówię, ale co? A co miłość? Nie, byleby nie Polak. To niektórych bardzo denerwuje. Mówię, co nie Polak, to nie jesteś dobrzy? Sorry, jeg har været fornøjelse, og nu bliver vi fremme alligevel. Poszukaj męża, co bagnie uciemięża, na życiu zna się i zawsze jest przy kasie, ale nie Włocha, co rano strzela focha, i nie Greka, bo potem na kredyt czeka, i nie Norwega, bo smutek mu dolega, i nie Duńczyka, bo, bo się za dużo bzyka. Wybieraj starszy, a nie młodego chłopca, prędzej czy później i tak tu będziesz obca. Austriaka, górskiego ponuraka i nie Szwajcara, bo nudziarz i fujara, ale nie Niemca, bo ręce powykręca, i nie Francuza, bo, bo ci nabije guza, i nie Hiszpana, bo rzuci na kolana, Szweda czy Fina, bo, bo spije cię gadzina. Wybieraj starszy, a nie młodego chłopca, prędzej czy później i tak tu będziesz obca. Lecz sama sobie już musisz odpowiedzieć, czy emigrując zarobisz na tym zgredzie. Wybieraj starszych, a nie młodego chłopca, prędzej czy później i tak tu będzie.
Żądza, prędzej czy później i tak tu będzie żądza. Prędzej czy później i tak tu będzie żądza.
Dziękuję Państwu bardzo. To jest Tarek, Krzysiek, Maciej i Tchórz. Dziękujemy, że mogli tak zaśpiewać dzisiaj Państwu. Dziękuję bardzo.
Chleję, piję, chleję, piję, chciałem powiedzieć coś innego. I, i w ogóle spadam na psy, jestem menelem, czyli takim jak jestem na co dzień, bo dużo ludzi tak, tak twierdzi, że takim jestem. I to jest okej.
Ale twój zespół mówił, że to nie ty jesteś szefem. Zespół mówi.
Życie sen ci spędza z powiek, życie to skrajności dwie. Albo ma za dobrze człowiek, albo ma za źle. Nie licz na to, że to minie, ale żeby jakoś żyć, trzeba mieć specjalną skrzynię i się w skrzyni kryć. Albo w górę, albo z górki, albo w słońce, albo w dym. Trzeba mieć specjalne dziurki, żeby mieć oddychać czym. Albo w górę, albo z górki, albo w słońce, albo w dym. Trzeba mieć specjalne dziurki, żeby mieć oddychać czym. Życie jest jak morskie fale, albo spokój, albo złość, albo kobiet nie masz wcale, albo masz ich dość. A że w życiu tak jak w kinie, nagłe zwroty akcji są. Trzeba mieć specjalną skrzynię i się chować w nią. Albo w górę, albo z górki, albo w słońce, albo w dym. Trzeba mieć specjalne dziurki, żeby mieć oddychać czym. Albo w górę, albo z górki, albo w słońce, albo w dym. Trzeba mieć specjalne dziurki, żeby mieć oddychać czym.
W sumie w życiu to się liczy, żeby trochę szczęścia mieć. Jak się dobrze zakotwiczy, to coś wpadnie w sieć. I zakochasz się w dziewczynie, cały świat byś oddał jej. Ale mimo wszystko skrzynię gdzieś pod ręką miej. Albo w górę, albo z górki, albo w słońce, albo w dym. Trzeba mieć specjalne dziurki, żeby mieć oddychać czym. Albo w górę, albo z górki, albo w słońce, albo w dym. Trzeba mieć specjalne dziurki, żeby mieć oddychać czym. Kiedy serca biją słowa, uderzają z wielką mocą, krążą blisko wśród nas od tak, dając chętnym szczere złoto. I dlatego lubię mówić z tobą. I dlatego lubię mówić z tobą. Każdy myśli to, co myśli, myśli sobie moja głowa. Może w końcu mi się uda wypowiedzieć proste słowa. I dlatego lubię mówić z tobą. I dlatego lubię mówić z tobą. I dlatego lubię mówić z tobą. Dlatego lubię mówić z tobą. Dziękuję.